A co ty zrobisz z tym koniem?
No swajam.
Czemu bijesz konie?
O Boże, królik!
Ja bym zjadł takiego królika w sumie.
No, króliki są dobre.
Nie, bo... Ej, zostaw.
Zosia, lubisz pasztet z królika?
Nie, nie lubię.
Czemu?
Bo tak się nie robi. Nie wierzę!
Co?
Walczyłam ze szkieletem i kiedy on mnie nie trafił, to trafił tego królika.
Super.
No właśnie chujowo, bo... O Boże, pająk. Nie, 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 nie ma mowy. Boże, przestań. Ej, weź mi ktoś zobacz, czy nie mam tego pająka na dachu, bo ja nie wyjdę.
Nie masz na pewno.
No to idź zobacz. On tam dalej jest! Weź sobie nazwij tego konia jakoś. Mam mały problem.
Co, po, znowu pająk na dachu?
Nie, creeper mi lampi pod drzwiami domu. No.
Będzie zaraz trzeba tutaj tych niewolników do piwnicy sprowadzić. No.
Chcesz mieć kwiatki na balkonie i niewolników w piwnicy?
Tak. Zaraz cię pobiję. Dobra kwiatków.
Zobacz co, jak się nazywa. Piękne imię.
Anal, wiem, analny Tolek, serio?
Tak.
Analny Tolek.
Dłuższego się nie dało wymyślić.
Nie jest długie.
Ender, Endergeja mam w domu.
No proszę.
Nie, nie wezmę tego.
Proszę.
Nie, no nie! Surowy królik, wypchaj się! W domku moim?
No, bo najbliżej był.
No Boże, nie, nienawidzę cię.
Co? Piecyka nie chcesz mieć?
Weź, weź tego pieczonego królika z mojego domu.
Czemu?
Zoś.
No weź to, Szymon.
A co? Zjedz go. Dobra, mogę go wziąć.
Nie, nie zrobię tego.
To weź mi go przynieś. Ej.
Glina będziesz miał.
Zostaw mnie! Szymon, przestań, zostaw!
O, królik.
No kurde! Przestań! Zostaw go! No zostaw!
<laughs> Sama go uderzyłaś.
Przez ciebie! Co ma?
<laughs> Zobacz, jak to się nazywa ten przedmiot, proszę. Do stajni.
Królicza łapka, weź to.
Więc ja nie mogę być gorszy. Wypiję poczwórne, po piąt, po piątne espresso. You're using on the...
Co to było?
Ciekawe, czy jakby był duch, to mielibyśmy jeszcze nasze diamenty.
Czemu uważacie, że on kradnie diamenty?
Uważam, że on może nam coś skraść. I nie chodzi tu o serce. A wiesz, że jest niedaleko wioska, a w wiosce się koty respią. A wiesz, że takiego kota mo- takiego kota można zabić.
Nie wiedziałam, ale... Ty musisz zabijać wszystko, co się rusza i oddycha?
No to nie.
Raf- Rafał, co się stało mnie w domu?
Do kogo mówię?
Nic się nie stało w twoim domu.
Piotrek wszedł na serwer i ci creepera wysadził.
Rafał nic o tym nie wie na pewno. Pardon.
Find the bank. Jak?
Slash pardon.
<laughs>
Czemu mnie zbanowałeś?
Czemu, czemu nie?
<laughs> Ja spadłem teraz na, na, na Creepera, nie?
Ten spada na creepera, a umiera i tak Rafał. Gdzie jest mój diamentowy kilof? Gdzie jest?
Nie wiem!
Gdzie jest?
Debilu, debilu, zostaw to, nie wiem!
Gdzie mi z tą łopatą? Gdzie jest? Mów, gdzie jest.
Ale nie wiem!
To jest przesłuchanie. Mów, gdzie jest. Mów, co wiesz.
Ale nie wiem! Ale nie wiem, gdzie jest Rafała, pytaj.
A czy ja ci pozwoliłem jeść?
Powiedz, że Piotr.
Ale nie wiem, gdzie jest twój kilo, debilu.
Schowaj ten miecz. Gdzie jest mój kilof?
Uuu, jaka podwójna.
Ty możesz, Alek, ty możesz wyjść. On teraz jest przesłuchiwany. Wyjdź. Nie, zabij go.
Kogo?
Zabij go.
Ale mnie tu nie było, jak ten kibel zniknął nawet.
On uciekł.
Przepraszam, ja nie, ucz- nie uczestniczyłem w tej kradzieży.
Jeszcze jest Rafał do przesłuchania. Gdzie jest mój kilof diamentowy?
Pewnie zostało wysadzone.
Oddaj mi. Wiesz, że musisz mi go oddać, bo inaczej źle się to dla ciebie skończy.
Debilu!
Aleksander, ja ci...
Masz nagrodę to.
Diamentowy.
Tak powiem.
Przypuśćmy szturm na ich bazę, Rafał, i ich zabijmy obu. Czekaj, wejdziemy oknem.
Co?
Nie, nie oknem!
Ej, ale to twierdza jest ogromna.
Czemu ty uderzyłeś piglina?
Bo chciałem go zrzucić z, z tego, do lawy.
No i teraz to nieźle.
Dla ciebie są buraki. Buraki zbieraj. Mogę wam dać po siedem, bo mało mam. Masz szczęście, że mnie było stać.
Oj. <laughs> On, on się...
Tutaj można jakiś, jakiś bunkier.
Rafał się przygotował na kilkudniową wyprawę.
No, w środku mam tam tyle chlebu, wszystkiego nawet. Nawet zło... diamenty wziąłem. Lutujemy.
Mam dwadzieścia jeden netherracka i trzydzieści siedem pochodni. Super. <laughs>
Nie. I napisałem tak. Prezencik od pięknych chłopaków, pozdrawiamy.
Ej, mam wielką dziurę w suficie.
Wysadzony do pełnej.
Mam dziurę.
Ej!
Ej, kto to jest gracz papuga?
Twoja papuga.
Nie zgadniecie, co się
To znaczy, to znaczy, że właśnie zdechła.
Nie zgadniecie, co się właśnie stało przed chwilą.
A czyja to była papuga?
No Rafała zabił swoją papugę.
Moja.
Ja też swoją ra- zabiłem, bo
No.
Ja nie wiem, czy on by chciał pana Pulchnego szarpać za habety.
Nie, chodzi mi, że pan Puchny zacząłby jego szarpać za habety.
O, ja nie wiem, czy on by chciał, żeby pan Pulchny go poszarpał za habety.
Tak szczerze, ten chłop...
to są tak głupie zwierzęta, naprawdę.
Ej, domek Zosi się pali!
Co wy zrobiliście, debile?
Jak?
Ale czemu żeś w domku takie coś napalił? Tumanie!
Nie miałem!
Jesteś debilem. Wokół drewna rozpaliło to naprawiaj.
Przed domem!
Gaś to, gaś to!
Gaś to, a nie budujesz te klocki. Najpierw to ugaś. Dębowe mocne?
Tu!
Nie, nie, tu, tu, debilu, tu!
To tutaj było?
Weź tylko patrz, żeby nic się nie stało królikowi, który jest przed domem.
Jesteś tak.
Jego zdolnościami ten królik zaraz zdechnie.
Mówi, że on jest pilny.
Alek ma go pilnować, więc może zdechnąć.
Ale... Ale twój dom, ogień, ogień w domku.
No nie wiedziałem, że to się zapali.
Tutaj, tutaj, pojedziemy.
Patataj. Fajny?
Ale chcesz.
Ale jak mamy dom palą, podpalił konia.
I mogę spalić twoje I P.
Dobra, mam to w piździe, nie gram.
Patrzyłem na czat tego czatu i, <laughs> i tutaj Rafał wysyłał jakieś zdjęcia dziewczyn.